Ja będę. Korek. O, nawet dwa. Od szampana albo wina. Majówka się skończyła? Nie, jeszcze trwa do jutra. A wino już wypite. I co teraz? Idę wyrzucić korek. Nie! Przecież on może mi służyć jako wspaniały gadżet. Może być nawet korkiem, który leczy. W cudzysłowiu, ale za chwilę pokażę, jak takim korkiem możesz sobie usprawniać ciało. Nie mówiąc już o tym, że niektórzy powinni zatkać sobie te negatywne w sobie cechy charakteru. No ale nie jest to jakiś creme de la creme do masażu, ale zawsze jak się nie ma tego, co się lubi, to się lubi, co się ma. I taki koreczek, zobaczcie, jakie ćwiczenia. Ćwiczenia stare babcie, młode babcie i starzy i młodzi dziadkowie. Ćwiczenia między palcami. O, dociskania. Boli mnie palec, to sobie dociskam. O, dociskam, pracuję, oglądam seriale i dociskam. Bolą mnie zatoki, to sobie dociskam. O, masaż zatok. Taki refleksoryczny. Drugi, trzeci, czwarty, piąty. Czyli z takim korkiem mogę dużo sobie zrobić. Chodzić z nim po ulicy i ćwiczyć sobie dłonie, palce, nadgarstki, przedramiona. O, masuję sobie, balansując tym korkiem w ten sposób, koreczkiem po przedramieniu, po bolącej dłoni. Zobaczcie, jakie tu macie bóle w dłoniach. Ten korek jak sobie dociśniecie albo przyciśniecie tutaj, albo w to miejsce, to ten ból się odczuje. Więc taki korek może się przydać, po cóż go wyrzucać. A godzinę temu chciałem nagrać film z korkiem i moja stopa podkradła mi go i zgryzła na drobne części, ćwicząc sobie dziąsła. No bo pies tak ma. Więc korek się przydaje. Przydaje się. Ćwiczenia. Ściskam. Ściskam między palcami w różnych częściach. Trzymając. Przekładam, ściskam, krążę. Widać to?
O, po barku. Bark sobie mogę wymasować korkiem. O, różne części barku, bicepsu, jak jest przetrenowany. Ale przede wszystkim tu bardzo wygodnie przedramienia. Gdybym sobie chciał usiąść, o, i takimi korkami przemasować bolące często uda, no to też można. O, w ten sposób, balansując, dociskając, albo po prostu rolując. Nie mówiąc już o tym, że mogę go włożyć między haluksy tam w stopach i trzymać tak. Kiedyś nie było prawidełek. Żeby wyprostować haluksy, wkładało się szpulki drewniane po nitkach. Dzisiaj można sobie koreczki włożyć na godzinę, dwie i sobie cokolwiek robić. Zobaczcie zatem jeszcze raz. Dociskam z wyczuciem. No, pracuję teraz na dwa korki. Następny palec, następny, następny. Dociskam palec i kciuk. Tworzy się pewna mudra, pewna inżynieria ćwiczeń. Przekładam palec wolniutko, ściskam go w różnych przestrzeniach palcowych i na różnych odległościach. Tu, tu, tu. Te drobne stawy palców u rąk wymagają przecież masażu. Nie wyrzucajmy zatem korków od razu do kosza, a wykorzystajmy je do ćwiczeń. Bawmy się z nimi. Ja bardzo lubię gadżety, będę robił audycję z gadżetami. No to jest jeden z takich prostych <laughs> gadżetów, którymi akurat nie można się chwalić, zawieszając je tutaj gdzieś jako na szyję, ale zobaczcie, co w rękach cudo. Korek, który pomaga. Do następnej gawędy.